Cześć, tutaj trenerka Werka. Dzisiaj przygotowałam Wam zestaw ćwiczeń na stojąco, a więc zapraszam do trenowania ze mną. Tradycyjnie dzisiejszy odcinek zaczniemy od, od oddychania. Stopy ustawione równolegle, tylko zrobimy sobie je dzisiaj na stojąco. Stopy ustawione równolegle, brzuch jest delikatnie napięty, dłonie obróć do przodu i robimy głęboki wdech. Otwieramy klatkę piersiową. Łączymy dłonie u góry, wydech. Dociśnij dłoń do dłoni, ściągnij łopatkę, przytrzymaj. I jedziemy. Wdech i wydech. Ściągnij łopatkę, barki odciągnij od uszu. I jeszcze raz wdech i wydech. I przechodzimy do pierwszego ćwiczenia. Pierwszym naszym ćwiczeniem będzie: odkładamy dłonie, obracamy je nadgarstkami do przodu. Całe dłonie staramy się odłożyć na ziemi, na biurku. Jeżeli nie dacie rady odłożyć ta, całych dłoni, nic się nie dzieje. Wtedy staracie się tyle, ile możecie, tak żebyście czuli rozciąganie w przedramionach. Następnie brzuch delikatnie jest wciągnięty, ściągamy łopatki do tyłu, cofamy brodę i przekładamy ucho do barku. Przytrzymujemy. Jeżeli poprzednia pozycja z głową wyprostowaną jest dla Was wystarczająco angażująca, to stajemy w tej pozycji. Jeżeli czujecie niedosyt, na wydechu przekładamy ucho do barku. Przytrzymujemy pozycję. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni głęboki wdech i wydech. Przekładamy ucho do drugiego barku, przytrzymujemy pozycję. I wydech. Wdech i wydech. I ostatni głęboki wdech i wydech. Rozluźniamy. Następnie przekręcamy dłonie do biurka, paznokcie obrócone do nas, w stronę naszą. Powolutku staramy się znowu docisnąć całe dłonie do biurka, palce od dłoni szeroko. Znowu brzuch napinamy, ściągamy łopatkę, cofamy brodę i przekładamy ucho do barku. I znowu, jeżeli poprzednia pozycja z głową prostą jest dla nas wystarczająco angażująca, to zostajemy w tej pozycji. Jeżeli czujemy niedosyt, wtedy przekładamy ucho do barku i przytrzymujemy przez trzy oddechy. Wdech I wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz wdech. I na wydechu zmieniamy stronę, ucho do drugiego barku przytrzymujemy. I wydech. Wdech i wydech. Ostatni wdech i wydech. Rozluźniamy, strzepujemy nadgarstki. Kółeczka w jedną, kółeczka w drugą. Rozluźniamy. Przez chwilę możemy czuć delikatny, nieprzyjemny dyskomfort, ale za chwilę powinien puścić. I rozluźniamy. Rozciągnęliśmy sobie troszeczkę przedramiona, więc teraz sobie przejdziemy na nasze nogi. Stajemy przy biurku, żeby złapać równowagę. Możemy sobie oprzeć dłonie o biurko. Następnie uginamy lewą nogę, łapiemy za prawe palce, yy, przepraszam, za lewe palce i przyciągamy piętę do pośladka. Brzuch jest napięty, kolano dociskamy do kolana, przytrzymujemy pozycję. Będziemy tu czuć rozciąganie. W czworogłowym uda bardzo ważne, żeby napiąć w tej pozycji brzuch. Nie puszczamy go luźno, jest napięty. Wtedy na pewno zauważycie, że troszeczkę inne mięśnie czujemy. Następnie odstawiamy nogę i to samo na drugą. Uginamy prawą nogę, łapiemy za prawą palce stóp, przyciągamy kolano do siebie, brzuch napinamy, przytrzymujemy pozycję. Możemy biodro delikatnie wypychać do przodu i oddychamy. Wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem i wydech ustami. Rozluźniamy. Dobrze, jak mamy rozciągnięte nasze czworogłowe, to teraz przechodzimy sobie do ćwiczenia z krzesłem. Krzesło wcio- w... wsuwamy pod biurko, następnie odsuwamy się od niego. Stopy są ustawione na szerokość bioder, łokcie ustawiamy na krześle. Następnie dłonie łączymy razem, palce szeroko. Nie łączymy, nie krzyżujemy ich jak do modlitwy, tylko złączone razem. Następnie dłonie są na wysokości łokci, schodzimy w dół, chowamy głowę między ramiona, wciskamy naszą klatkę piersiową w dół, dociskamy dłoń do dłoni. Przytrzymujemy pozycję. Bardzo fajna pozycja, żeby otworzyć pachy, żeby rozciągnąć je, nasz najszerszy grzbietu, żeby wyprostować się. Następnie w tej samej pozycji przyciągamy dłonie do karku, przytrzymujemy i wracamy.
Brzuch jest delikatnie napięty, pępek wciągnięty. Przyciągamy do karku i wracamy. Powolutku do góry i rozluźniamy. Skoro rozciągnęliśmy sobie nasze czworogłowe uda, to też rozciągniemy nasz pośladek. I tym razem przy... usiądziemy sobie. Wysuwamy się na początek krzesła, stopy ustawione pod kolanami. Następnie prawą kostkę kładziemy na lewe udo. Plecy są na początek wyprostowane, możecie złapać za pośladki, wyciągnąć, usiąść na guzach kulszowych. Prawym łokciem naciskamy na prawe kolano, wyprostowane plecy, głowa przedłużeniem kręgosłupa i oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. Stopa jest zadarta. Wdech nosem i wydech ustami. I ostatni głęboki wdech. I z wydechem broda do mostka, powolutku schodzimy w dół, trzymamy. Wdech, pępek wciągnięty, aktywny brzuch i wydech. Wdech i wydech. Wracamy do góry i zmieniamy stronę. To samo na lewą. Lewa kostka na prawym udzie, lewy łokieć na pra- lewy łokieć na lewym kolanie, stopa zadarta, wdech. Na razie plecy wyprostowane, pochylamy się do przodu, głowa przedłużeniem kręgosłupa. Pępek wciągnięty, aktywny brzuch. I z wydechem broda do mostka, schodzimy w dół, garbimy się. Plecy zaokrąglone. I rozluźniamy.